Never thought it would be so hard. I grew up without a scar, just living my life with no big worries. And I've always known what I want, just didn't know what came along. Finding myself I'm much less happy. Back in the days I used to dream about one day a life so amazing. Not everyone judging me. Don't wanna care about them, though it hurts so bad. I wanna stay wide open.
Cześć kochani, witam Was serdecznie na kanale. Na początek bardzo proszę Was o łapkę i subskrypcję. Rzadko kiedy to robię, ale ostatnio statystyki mi pokazały, że tylko dwadzieścia procent osób oglądających moje wszystkie filmy w większości to są osoby, które subskrybują mój kanał, a jednak mimo wszystko um, ciągle są tutaj osoby, które wracają, a subskrypcji nie mają włączonej, więc e, proszę bardzo kliknąć w ten dzwoneczek, w subskrypcję i w tą łapeczkę, bo jak już ktoś wchodzi na ten haul zakupowy, to i tak wiem, że e, lubi go po prostu oglądać. Tu nie ma nikogo z przypadku. Zaczynamy. Kawusia, mamy sobotę. Ja byłam na chwilę obecną w Lidlu, za chwilę jadę gdzie indziej um, i później będę w Biedronce, więc jeszcze dokończymy te zakupy. E, po co pojechałam do Lidla? Dzisiaj w Lidlu było, o, dobra, o tak Wam pokażę, bo Wy już to widzicie. Mleko, mleko po dwa złote, łaciate, więc wzięłam e, całą zgrzewkę, bo można było dwanaście sztuk. Pojechałam również po Heinekena, tego zero, ale niestety u nas, wiecie, alkoholowego to była cała paleta, a zerówki nie było ani jednej. Były dwa kartony wyłożone, które się sprzedały, no i e, pani stwierdziła, że teraz nie ma kto wywieźć paletą, więc żeby zajrzeć później, bo po prostu był teraz ogromny ruch w Lidlu. No więc Heinekena nie kupiłam, ale za to kupiłam hamburgery. Wzięłam trzy opakowania, bo już mam dosyć tych wszystkich sosów, nie sosów. Ksawery będzie miał e, pieczarkowy sos jutro, czy tam w poniedziałek. Jutro to pewnie nie, bo jutro pewnie zrobię kotlety, ale na poniedziałek będzie miał sos pieczarkowy, bo dzisiaj so, e, sobota była tania w Lidlu i pieczarki były po trzy z hakiem, trzy chyba siedemdziesiąt sześć czy dziewięć, więc wzięłam dwa opakowania, a my będziemy mieli burgery, tortille, e, coś innego, bo już mi te takie dania, wiecie, z makaronem i e, z ziemniakami po prostu no nie wchodzą mi, nie, nie, nie idzie mi to w ogóle. Było też na promocji, można kupić banany, Ale tylko kilogram po dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. Wiem, że w Biedronce jeszcze są, ale ja tak z bananami ostrożnie, bo e, ja kupię banany i często jest tak, że sama je jem. Czasami ktoś tam złapie, więc tak mówię, po kilka sztuk, dla mnie kilogram to jest wystarczająco. Chleb żytni jeden wzięłam, bo nie mamy pieczywa w domu, a jeszcze z pieczywa wzięłam, słuchajcie, takie bułeczki em, razowe. I to są chyba pełnoziarniste z jakimiś em, tymi nasionami. No i one były z etykietką, ale są mięciutkie, bo to z wczorajszego popołudniowego wypieku, więc zostały wczoraj zapakowane. U nas często jest tak, że rano można takie pieczywo dorwać. I jest to pieczywo świeże, więc wzięłam te bułki, bo ja dzisiaj sobie zrobię kanapkę, będę jechała. Zaraz z Sawerem do Lublina. Wzięłam też mandarynki, bo dzisiaj z aplikacją były na promocji po pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, więc to już jest pewnie ostatni rzut, jaki kupiłam. A to są te takie, wiecie, bardzo, z bardzo cieniutką skórką. E, te takie fajnie, e, fajne do rozdłubania, nie? E, w zdrabce miałam jajka e, po minus pięćdziesiąt procent, czyli wyszły po trzy z hakiem, niecałe cztery złote, a jajka już u nas się kończą. E, też dzisiaj po dziewięć z hakiem był schab, więc wzięłam jeden cały na sos. Szukałam czegoś większego, mm, takiego ładniejszego kawałka, bo chciałam zrobić schab ze śliwką może na święta, ale e, chyba <laughs> się mąż śmieje, ale chyba raczej e, zostawiłam wjazd samochodem, bo ja za dziesięć minut z Ksawerem wyjeżdżam. E, ale chyba raczej nie będę robiła, bo kupiłam małe, więc będzie na sos. Są również w promocji żeberka. No wy jak to oglądacie, akurat już te wszystkie promocje się pokończyły. Ja dlatego strasznie nie lubię nagrywać hauli w sobotę, ale no niestety ostatnio na tygodniu nie mam czasu jechać na takie większe zakupy, e, więc zakupiłam żeberka. Żeberka u mnie zawsze idą ogólnie do zupy. Ja nigdy żeberek nie robię do ziemniaków, idą do zupy ogórkowej, bo na bazie żeberek robię zupę ogórkową. Ale Matka Boska, mój mąż będzie wyjeżdżał, serio? Poczekajcie chwilę. Ale się zestresowałam, wyjechał, a ja zostawiłam wjazd. Jak on tym busem wyjechał, powiem wam, nie wiem. W życiu bym nie wyjechała busem z takiego miejsca, jak on wyjeżdża, a ja jeszcze samochód na środku postawiłam. Uff, aż się spociłam, bo już myślałam, że <laughs> wiecie, zarysuję gdzieś auto. No dobra, w każdym razie żeberka, y, słyszałam ostatnio, jak byłam u dziewczyn na paznokciach, że e, żeberka są świetne z przepisu z Thermomixa, więc po prostu zrobię. Kupiłam dwa opakowania, bo one są też na promocji. Też e, wszelkiego rodzaju puszki e, rybne są na promocji minus sześćdziesiąt procent na drugą sztukę, więc wzięłam tuńczyka w sosie własnym, cztery puszki. I ostatnią rzeczą, jaką wzięłam, to jabłka polskie, które są na promocji, jabłka czerwone tak zwane. Więc e, takie moje całe zakupy. I teraz co?
No i e, ogólnie zaoszczędziłam, odjęło mi z kuponów dwadzieścia siedem chyba złotych. Więc e, teraz się już zbieram, rozpakowuję to i jadę z Ksawerem do Lublina.
Okay. Let me say this one time, yeah, one time. You make me feel alright. So nice. I know you wanna do more, say less. You could stay the night, you don't gotta go. We could take this slowly. No need to be lonely. Let me take you on this ride, no need to be shy, girl. Yeah, we in the air, it's an option. But wouldn't it be sad if we left this? We got chemistry, the way you look, I see.
No i słuchajcie, przyjechałam z Ksawerem na sprawdzenie paznokcia e, i się okazało, że dzisiaj na zajęciach mają też e, urządzenie, które nazywa się podoskop i potrzebują testerów do stóp. Więc idziemy z Ksawerem jako króliki doświadczalne. <laughs> Będą nam sprawdzać stopy. No i zobaczcie, wychodzimy z Ksawerem właśnie od z tych zajęć, na których byliśmy, a tu takie bryki podjechały. Zaraz zobaczymy, co tu, jak to. Ale ładny Mercedes, ładny. No ładny.
No ładny.
Ferrari. Mhm. Autami się można przejechać. I tutaj są wyznaczone też cztery trasy. Koszt takiego przejazdu jest od dwustu pięćdziesięciu złotych do czterystu coś, tak, w zależności którym samochodem i jaką trasą.
Do czterystu coś.
Także no, ale fajne, fajne.
I od ilości pasażerów.
Tak? Było tam ilość pasażerów?
Tak, była. Była tam.
Aha.
Albo jeden, albo max trzy.
Aha. No ale to chyba cena jest ta sama, tylko że do trzech pasażerów to no, w trójkę po prostu się można zrzucić.
Tak.
No. A co do zajęć, na których byliśmy jako modele, <laughs> że tak powiem, to Wam opowiem troszeczkę później, bo już weszliśmy na ryneczek, więc idziemy w stronę galerii do auta i jedziemy do drugiej, bo musimy zrobić sobie wkładki. Idziemy na deptaku jeszcze do dobrej pączkarni na pączuśki. Także w Rzeszowie byliśmy na, w preclowni, a tutaj mamy pączkarnię. I co? Który Ksawery bierzesz?
Nie wiem, ja chyba wezmę sobie...
Ale błyszczy wszystko. Skacze. Skacze wszystko. Mamy co? Granat z żurawiną, ser, malina, adwokat, czerwona porzeczka, krem czekoladowo-orzechowy, Kinder Bueno, beznadzienia, róża, donuty i wiśnia.
No i mała aktualizacja, <clears throat> bo u mnie jest już dzisiaj poniedziałek. E, przez weekend nie miałam za bardzo jak tego telefonu włączyć. Mówiłam Wam, że jadę do Lublina, miałam pojechać do Biedronki. W Biedronce już nie byłam, bo my z Lublina z Ksawerym wróciliśmy bardzo późno. Bardzo, ja się po prostu nie spodziewałam, że nam aż tyle tam zejdzie. My mieliśmy być na godzinę jedenastą. W ogóle o co chodzi z tym paznokciem? Ksaweremu się zrobiła taka ogromna rana dookoła paznokcia na palcu. Już były takie momenty, że ten palec siniał i tak dalej, on w nim dłubał. Ja już byłam po prostu wkurzona, mówię, dobra, jedziemy do podologa. No i moja koleżanka, która ma znajoma w sumie nawet, może nie tyle jakaś tam dobra koleżanka, ale po prostu znajoma. Um, ona ma zakład kosmetyczny taki w, u nas w Łęcznej. No i wystawiła któregoś razu właśnie zdjęcie, że robiła jakiegoś tam paznokcia, więc ja jej wysłałam zdjęcia paznokcia Ksawerego i zapytałam, czy, i to jeszcze było przed feriami w styczniu, i zapytałam, czy byłaby w stanie coś poradzić na tego palca, bo już robiłam okłady z tego, z tego, już konsultowałam to z innym podologiem i mówię, no czy dałaby radę coś podratować. No i słuchajcie, ona kazała nam przyjechać wtedy do szkoły, ponieważ ona swój zakład ma już od bardzo, bardzo dawna, w którym robi przeróżne zabiegi i paznokcie i tak dalej, ale teraz właśnie poszła sobie do takiej szkoły T E B w Lublinie, aby poszerzyć swoją wiedzę właśnie o tą podologię. No i tam mają tak, że jak mają te zjazdy, no to mogą sobie brać jakieś tam osoby z doskoku, tak, albo ćwiczą na sobie, albo mogą sobie przyprowadzić jakąś tam koleżankę, kolegę, czy jakieś tam dziecko, żeby właśnie robić pod okiem profesjonalisty, kierownika, nie wiem kto to tam zarządza tym wszystkim, ale pod fachowym okiem, żeby właśnie wykonywać takie rzeczy. Więc ja, mając już do niej duże zaufanie, bo naprawdę my się znamy bardzo, bardzo długo. No i słuchajcie, pojechaliśmy do tej szkoły wtedy z Ksawerym. Ksawery miał założony wtedy tak zwaną klamrę na paznokcia. Później tam parę razy jeszcze u niej był tutaj u nas w gabinecie, bo coś tam się ślimaczyło, wykupowałam takie dosyć drogie opatrunki na dynę. Później jeszcze raz był, okazało się, że ten paznokieć dalej gdzieś tam wrastał, więc wycinała. No i teraz pojechaliśmy na kontrolę właśnie założyć ten drut, bo ten drut Ksaweremu w międzyczasie za pomocą troszeczkę Ksawerego odleciał. To jest drut, który się, taka klamra, która zakłada się, taki drucik cieniutki, zakłada się go na paznokcie. No i słuchajcie, pojechaliśmy teraz, mieliśmy właśnie w sobotę termin, żeby pojechać i żeby nam to zrobiła i też właśnie do tej szkoły, na te zajęcia. No tutaj ona niestety u siebie w gabinecie jest ciężko z czasem, bo ma bardzo zapchany terminarz. No to jest zakład, który prosperuje naprawdę ogromną ilość lat, więc yy, zrozumiałam, że jak najbardziej mówię, ok, podjedziemy do Lublina w sobotę. Wcześniej byliśmy w niedzielę, teraz były w sobotę. No i zaje- jak zajechaliśmy, to właśnie był tam, e, poczekajcie, gdzieś miałam zapisane, jak się ten pan nazywał. Mm, on ma gabinet w Lublinie Boso i to jest e, Mateusz Górka chyba. Chyba nie przekręciłam, zostawię Wam tutaj ewentualnie. Jeżeli przekręciłam, to zostawiam Wam tutaj um, poprawne imię i nazwisko. To jest pan, który posiada swój gabinet podologiczny i teraz też był na jakichś tam kongresach i tak dalej z tej podologii. Widać, że on po prostu żyje tą podologią, zna się niesamowicie. No i mając ten swój um, sprzęt, o którym Wam mówiłam, przeprowadzał właśnie tam w tej szkole takie badania, tłumaczył, jak to wygląda i tak dalej. No i potrzebowali testerów. A że akurat Ksawery był z nogą, no i tak właśnie koleżanka się mnie pyta, czy e, ja bym też mogła być. Mówię, no tak niekoniecznie, mówię, tak mnie, wiecie, zaskoczyło to wszystko, ale mówię, dobra, to mówię, już pójdę. I słuchajcie, stanęliśmy, e, wszystko nam pan wytłumaczył, była świetna atmosfera, w ogóle genialna szkoła. Sama się zastanawiam, czy tam nie pójść na jakiś kierunek, bo są to zjazdy w weekendy, chyba co drugie i naprawdę ogrom jest e, takich fajnych tematów tam, fajnych, e, faj, znaczy fajnych tematów, fajnych kierunków, e, o to chodzi. No i tak rozważam taką opcję, chociaż jak to mój mąż mówi, za dużo mam pomysłów na życie. E, no ale zobaczymy. To tak odbiegając. Trafiliśmy tam, okazało się, że pan od razu jak stanęłam na tą platformę stwierdził, że na pewno mam ból w prawym kolanie. Mówię, że tak, że mam też wkładki przypisane. No i tak zaczął opowiadać o moich stopach, o Ksawerego stopach, bo obydwoje staliśmy na tym e, urządzeniu. No i słuchajcie, powiedział Ksaweremu, że musi nosić te wkładki, wytłumaczył mu dlaczego, jak się będą zachowywały jego stawy, że jak to wszystko wygląda, jaka jest już w tym momencie wada postawy i że jeszcze teraz wkładkami jest w stanie tą wadę postawy wyciągnąć. No ale musi się zmotywować. Wkładki na pewno przez pierwszy miesiąc będą niewygodne. Ksawery miał takie wkładki już dwa razy. No i za drugim razem miał tak mocno wyformowane, że po prostu odmówił ich noszenia. Było mu w nich bardzo niewygodnie i powiedział, że nie. No wtedy był w takim wieku, w którym jeszcze ciężko mu było przetłumaczyć, więc ja już też odpuściłam. Zresztą to były później czasy pandemii, gdzie on jednak więcej siedział w domu niż gdzieś wychodził.
No i teraz już jako, wiecie, praktycznie piętnastolatek, e, pan doktor mu to wystarczająco wytłumaczył, aby Ksawery zrozumiał, że pomimo, że jest to niewygodne, w tych wkładkach wchodzić trzeba. Więc my automatycznie w trakcie tych zajęć mogliśmy te wkładki też zamówić u tego pana, ale ten pan jeszcze prowadził zajęcia, więc ja już w gorącej wodzie kąpana, wiedząc jak mocno mam napięte terminy, po prostu wsiadłam z Ksawerym od razu do samochodu i pojechaliśmy do, e, w inne miejsce, na drugą stronę Lublina, do Olimpu. Tam zrobiliśmy te wkładki. Tam jest taki mm, salon ortopedyczno-podologiczny i tam właśnie takie wkładki robią badanie i to badanie faktycznie potwierdziło wszystko to, co opowiadał nam ten e, pan Mateusz. No i e, pani po godzinie czasu pani zrobiła nam wkładki, czekaliśmy około godziny, więc poszliśmy w międzyczasie pooglądać buty, no bo już te buty okazało się, że są zniszczone. E, pan powiedział, że stawiam na świetną markę, bo Skechers to są genialne buty, e, świetnie mają wyprofilowane podeszwy, lekkie są przede wszystkim. No ale niestety nic ze Skechersów, te buty, które Ksawery miał ostatnio, to są buty kupione w październiku. No i pan stwierdził, że one, gdzie on nie chodził w nich już przez dwa miesiące, bo cały grudzień i styczeń chodził w butach zimowych. No i pan stwierdził, że te buty są naprawdę świetne, ale faktycznie Ksawery ma taką stopę, że bardzo szybko te buty zużywa. No i mówi, trzeba kupić nowe buty. No więc już mówię, nie będę kupowała, póki nie będzie tych wkładek. Odebraliśmy wkładki, poszliśmy kupić buty. Okazało się, że buty, które Ksawery miał sobie kupić, które już przymierzył i tak dalej. Jak się włożyło wkładkę, niestety ten but był za mały. I zaczęła się batalia poszukiwania butów do tej wkładki. Nie było to łatwo, bo wiadomo, Ksawery ma wysokie podbicie, a wszystkie buty mają to ograniczenie w tym podbiciu, a jeszcze jak dochodzi wkładka, która jeszcze podnosi stopę w podbiciu, no to już e, w ogóle. Także skończyło się na tym, że wróciliśmy do domu przed godziną piętnastą. Tak, koło godziny piętnastej wróciliśmy do domu i ja już po prostu padłam. Zanim zrobiliśmy obiad, mąż nastawił akurat ziemniaki i zanim go zjedliśmy, więc była godzina po szesnastej i ja już padłam, mnie już bolała głowa, już mi się nic nie chciało totalnie. Jeszcze zajęłam się takimi innymi rzeczami troszeczkę, też w piątek dałam ogłoszenie o naborze do mnie, do lodziarni, do pracy, więc jeszcze zbierałam te C V, gdzieś odpowiadałam na maile, na wiadomości, przeglądałam te C V, bo teraz muszę zaprosić dziewczyny na taką rozmowę, bo dla mnie, wiecie, papier to nie wszystko, życie bardzo często weryfikuje i mówię, ja nigdy nie oceniam ludzi, żebym miała zarys i wiedziała nawet, jakie pytania zadać, ale tylko po to mi było to C V, ale ogólnie chcę się spotkać z każdą osobą, która to C V do mnie wysłała. Więc będę dzwoniła w tym tygodniu, ale już tak, że tak powiem, w sobotę to wszystko przeglądałam.
W niedzielę w ogóle do południa mnie nie było w domu. Wróciłam po godzinie czternastej i po godzinie przyszli do nas znajomi. E, posiedzieliśmy, wypiliśmy kawę i e, no oni później pojechali już do domu koło szesnastej, piętnastej może. I nie wiem, tak z godziny półtorej posiedzieli. E, no i słuchajcie, i, e, no i tak mi zleciało. O, tu jeszcze czeka na nas. Czekamy właśnie, jest tam telewizor złożony, ponieważ przyjeżdża pan e, po telewizor. Słuchajcie, e, zadzwoniłam wtedy, mówiłam Wam z tą reklamacją, no i pan do mnie oddzwonił w piątek po południu, że będzie w poniedziałek, no i żeby telewizor, jeżeli ma oryginalne opakowanie, to on ten telewizor zabierze. E, więc dobrze, że myśmy tego pudła nie wyrzucili. Zresztą tam coś w warunkach gwarancji było chyba, że musi być oryginalne opakowanie, żeby gwarancja była e, ważna, więc myśmy to opakowanie zostawili. No i pytam się, czy on będzie to sprawdzał. Nie zrozumiałam się z panem, więc nie wiem, czy będzie sprawdzał. Powiedział, że musi to zabrać na serwis, bo serwis musi mm, się wypowiedzieć, czy te wybarwienia, które mamy na ekranie, spełniają jeszcze normy, czy są przekroczone. Jak są przekroczone, to nie wiem, wymienią na nowy, naprawią, nie mam pojęcia, co oni tam będą robić. W każdym razie, no, e, czekam. Pan ma być koło godziny dwunastej, miał o dziesiątej wyjechać z Radomia, więc powinien niedługo być i później jadę do Lublina. Także tak, byłam też już dzisiaj e, u taty, e, także no, mówię Wam, u mnie teraz ogrom, ogrom, ogrom rzeczy się dzieje. E, do Biedronki już nie pojechałam. Dzisiaj byłam jeszcze w Lidlu z rana, bo nie było u nas żadnego pieczywa. Zakupiłam chleb tostowy, chleb orkiszowy, chleb włoski, bułeczki maślane, bo Ksawery zjadł przez weekend i dzisiaj nie miał co do szkoły zabrać. I co zakupiłam? I ser biały, bo właśnie skończyłam robić, wczoraj robiłam sos pieczarkowy mm, Ksaweremu. E, dzisiaj jeszcze dorobiłam tego sosu, zaniosę pewnie do taty, żeby sobie je zjadł, bo tam dzisiaj mają mieć kluski śląskie, więc e, zje sobie z sosem, a dla Ksawerego zesmażyłam boczek i będzie miał makaron z serem, zrobi sobie sam. E, także boczek ma zesmażony, to już sobie później resztę sam wszystko ogarnie, podgrzeje. Jak wróci ze szkoły, bo zanim ja wrócę, to myślę, że będzie koło godziny osiemnastej, dziewiętnastej, nie wcześniej. No i tak mi kolejny dzień zleciał i, i mówię, każdy dzień po prostu u nas, a w piątek w ogóle byłam z Azji u weterynarza, miałam, e, mieliśmy zrobić tą sterylizację, zrobił doktor e, badania, bo ostatnio jej wyszły wysokie jakieś wyniki na wątrobie i dostała leki i po prostu wyszłam załamana stamtąd. Słuchajcie, wyniki jej się dużo bardziej pogorszyły, pomimo że dostała leki, pomimo że była na tak zwanej diecie, czyli nic nie podjadała poza karmą, którą wcina bez problemu. Jest to karma typowo na wątrobę i ona po prostu ma jeszcze gorsze wyniki wątrobowe. Ja po prostu wyszłam stamtąd załamana. Dostaliśmy kolejne tabletki. Lekarz powiedział, że te tabletki muszą po prostu pomóc. Nie dał mi ich, mi ich poprzednim razem, bo one są cholernie drogie. Bardzo drogie. Ja kilkaset złotych zapłaciłam za te tabletki, także... Ale za to, wiecie, no, żeby mi to jakoś zrekompensować, odjął cenę poprzednich tabletek, które po prostu nie zadziałały. Nie policzył mi za wszystkie badania dzisiaj też, bo no, wyszłabym z rachunkiem ponad tysiąc złotych wtedy w piątek. No i co? Ale wiecie, po Azji nic nie widać. Azji przybrała na wadze. Nie widać po niej żadnej takiej ospałości, ani nic, żadnych oznak takich, które w, mm, niby powinny pokazywać ten problem wątrobowy. Miała robione też U S G i trzustki, i wątroby, e, ogólnie jamę brzusznej. No nic tam nie było, więc e, lekarz mówi, że no teraz dał jej te kolejne leki i za dwa tygodnie z powrotem jadę czternastego. No i zobaczymy, co tam e, po tych lekach będzie. Mówi, ewentualnie poszuka kontaktu, e, żeby ktoś mu po prostu powiedział, to jest naprawdę niesamowity specjalista. Mąż też dzwonił do naszego znajomego, do hodowcy, który ma hodowlę Cane Corso i mówi, że to faktycznie się bardzo rzadko zdarza. On nie słyszał jeszcze o takich badaniach, mając dużo psów. O, Azji drapie. Mając dużo psów, nie słyszał o tym, żeby u psów się pojawiały takie problemy. No ale mimo wszystko y, powiedział, że lekarz, do którego ja pojechałam, jest świetnym specjalistą. Zapraszam panią. Że lekarz jest świetnym specjalistą i że raczej dałby mu jeszcze szansę odnalezienia tego problemu, znalezienia, e, rozwiązania tego problemu, bo naprawdę pan jest dobry doktor. Więc tak, no i tak to u nas wygląda. Tam mamy nowy sprzęt, ale pokażę Wam go w następnym vlogu. Dostałam kolejny sprzęt do testów i jestem bardzo zadowolona, bo sam design tego czegoś to jest po prostu, mówię Wam, mm. W kolejnym vlogu już go zobaczycie. Mam nadzieję, że ten vlog się pojawi lada moment. Cześć kochanie, aleś ty mokra, futro ci zmokło. O tak przyszłaś, tak? Patrzcie, jak się nastawiła. O, tak się nastawiło moje psisko. Mokra jesteś cała. Mokra jesteś cała. Mm. No. Więc tak, i co? I będziemy się żegnać. Krótki ten vlog, ale przynajmniej Wam streściłam, co się u nas dzieje. Tak, tyle, co mogę powiedzieć. No i przechodzimy dalej, zobaczymy, jak to wszystko się będzie układało. Muszę też w tym tygodniu, tak jak mówiłam, spotkać się z dziewczynami, porozmawiać, wytypować kogoś, bo myślę, że za miesiąc czasu będę lodziarnię otwierała, za dwa tygodnie święta. Jest mnóstwo rzeczy do ogarnięcia, a ja po prostu jestem naprawdę w takiej głębokiej dziurze, że tak powiem. No, także zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. E, dobra, tyle. Ja lecę jeszcze, zmontuję może jakiś przegląd dla Was, e, żeby na jutro coś było, albo zmontuję od razu ten film e, i, i zobaczymy się w kolejnym filmie. Także dziękuję Wam za dzisiaj, życzę Wam cudownego tygodnia e, i trzymajcie się cieplutko. Dużo zdrówka dla Was. Buziaczki, pa!